U Z Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. U Z Nawigator. Jesteś u celu.
U Z Nawigator, Mirella Grzyb, cześć, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek programu o tym, co dzieje się w życiu naszej uczelni, a wracamy na początek do weekendowego wydarzenia. Forum Uniwersytetów Polskich właśnie na Uniwersytecie Zielonogórskim się odbywało. Na miejscu była Weronika Łuczak, która sprawdzała, jak to tam wszystko wyglądało.
Jako Uniwersytet Zielonogórski zorganizowaliśmy Forum Uniwersytetów Polskich. Jest to zjazd sprawozdawczo-wyborczy, w którym gościmy przedstawicieli z uniwersytetów z całej Polski. Jeśli chodzi o to, co nam dają, to myślę, że doświadczenie, a to, co, o co my dbamy, to przede wszystkim właśnie te realne zmiany, na które mamy wpływ jako studenci. I myślę, że o to w tym wszystkim chodzi, żeby władze nas słuchały.
FUNIP to jest oczywiście przestrzeń, gdzie jako samorządy uniwersytetów polskich e, wspieramy siebie nawzajem w tych trudnych sytuacjach, razem szukamy rozwiązań, ale też z mojej perspektywy to jest świetna przestrzeń dla nowych samorządowców, którzy dopiero obejmują e, urząd w, w, na swoich uczelniach i e, tutaj, właśnie tutaj mogą się nauczyć, jak najlepiej prowadzić swoje samorządy, żeby odpowiadać potrzebom studentów i studentek w całej Polsce.
A myślisz, że to jest taki dobry wstęp trochę do polityki? Tak przekornie zapytam.
Gdzieś tam w kuluarach na te tematy już rozmawiałem z niektórymi osobami i mi się wydaje, że tak, że to jest takie pole do przećwiczenia sobie pewnych zachowań, pewnych umiejętności, pewnych kompetencji, które są przydatne osobom, które chcą kontynuować swoją ścieżkę w polityce.
To było Forum Uniwersytetów Polskich. Dodajmy, że właśnie na te wydarzenie do Zielonej Góry przyjechało kilkudziesięciu przedstawicieli uczelni z różnych zakątków kraju. A teraz przenosimy się już do studia, do, do kolejnego tematu. Razem ze mną Natalia Skrzyczewska z Instytutu Psychologii Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz doktor inżynier Jarosław Kliks i tutaj Instytut Sportu, Turystyki i Żywienia. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
No właśnie, spotykamy się dlatego, że instytuty postanowiły połączyć siły, no i uruchomić nowy kierunek, nowy kierunek studiów podyplomowych, psychodietetyka. Trwa rekrutacja, ale zanim o rekrutacji powiedzmy właściwie, co się pod tą psychodietetyką kryje, o czym ten kierunek będzie traktował.
Psychodietetyka ma na celu takie podejście interdyscyplinarne. Chcemy połączyć zarówno psychologię, jak i dietoterapię, żywienie i chcemy wspomóc zarówno już osoby, które skończyły studia na przykład z dietetyki albo z psychologii, aby skutecznie i lepiej pracować z pacjentami, którzy borykają się z różnymi problemami zaburzeń odżywiania, ale po prostu też ze zmianą nawyków żywieniowych.
A skąd potrzeba na taką profesję, na łączenie tych dwóch dziedzin?
Zmienia się, zmienia się wszystko w dzisiejszych czasach i również zmienia się podejście do pacjenta. Oczekiwania pacjenta już nie są takie, że chce, aby tylko ułożyć mu plan żywieniowy, ale też potrzebne jest to wsparcie na polu emocjonalnym, dlatego że zmiana nawyków żywieniowych czy praca z zaburzeniami odżywiania, no to jest praca, która wymaga znajomości tego obszaru właśnie funkcjonowania ludzkiego mózgu. No i tu chcemy te kompetencje uzupełnić. Do tej pory funkcjonują u nas studia z żywienia człowieka w naszej katedrze, a teraz jest właśnie dzięki tutaj uprzejmości Instytutu Psychologii mamy możliwość budować razem zupełnie coś nowego.
Właśnie, czyli tutaj to są studia skierowane wyłącznie do tych, którzy już są dietetykami i psychologami lub psychologami.
Niekoniecznie, dlatego że możemy również uderzać we wszystkie obszary tam, gdzie jest praca z pacjentem, gdzie oczekiwania są właśnie takie, żeby ta, że to wsparcie odbywa się również na polu emocjonalnym. No, teraz mamy taki okres, nowy rok, nowy ja, więc mamy, mamy możliwość obserwować wspaniałą rzecz, którą przez cały rok powinniśmy tak naprawdę widzieć, czyli naród ruszył na siłownię, na różne kluby fitness. Bardzo często to się, to idzie w parze również ze zmianą właśnie diety. No i tym takim pierwszym polem kontaktu jest często trener personalny.
Mhm.
Więc ten trener personalny również ma możliwość uzupełnić swoje, y, swoje kompetencje na polu psychodietetyki, dlatego że no, pracuje, nie da się ukryć, gdzieś tam w pograniczu tych, y, w pograniczu tych dziedzin.
Jak to kształcenie będzie wyglądało? Ile te studia będą trwały i w ogóle gdzie się będą odbywały? Bo już wiemy, że nie w Zielonej Górze.
Studia trwają dwa semestry i odbywać się będą hybrydowo. Wykłady będą zdalnie, natomiast ćwiczenia będą odbywać się w Pałacu w Kalsku, w przepięknym miejscu, do którego wszystkich Państwa zapraszamy.
Na pewno widoki będą ładne. Jeżeli chodzi o same zajęcia, to tutaj będzie duży akcent postawiony na praktykę.
Tak, tak.
Tak. <laughs>
Bardzo nam na tym zależało, żeby był duży akcent stawiany na praktykę i bardzo się cieszę, że pan doktor jest tak zaangażowany i ma wiele pomysłów, bo dzięki temu myślę, że osoby, które zgłoszą się na te studia, niesamowicie zyskają właśnie takiego doświadczenia, nie tylko teorii, ale też i praktyki.
Zamierzamy symulować pracę gabinetową, zamierzamy rejestrować zajęcia, dawać feedback na bieżąco, jak poprawić warsztat. Kadra jest, składa się z praktyków, którzy są również właśnie zaangażowani w pracę zawodową w tych, na tych polach, więc liczę na to, że wychodzimy z nową jakością i z ciekawą ofertą.
Mhm. Jeżeli chodzi o zasady rekrutacji, która trwa, to jak to wygląda?
Rekrutacja trwa do końca lutego. Warunkiem jest ukończenie studiów wyższych, dziedziny pokrewne z psychologią, z żywieniem lub z naukami o zdrowiu lub naukami o kulturze fizycznej.
I po szczegóły odsyłamy na stronę. Gdzieś jeszcze można właśnie posłuchać trochę o tym kierunku, gdzieś udostępniacie Państwo jakieś informacje?
Dokładnie.
Zapraszamy na Facebooka <laughs> Katedry Żywienia i Dietoterapii, ponieważ tam publikujemy filmiki, w których uchylamy co chwilę rąbka tajemnicy, czy obalamy różne mity, czy opowiadamy o faktach, które właśnie psychodietetyki dotyczą.
Dokładnie, dokładnie. Ruszyły, ruszyły social media. Poniekąd to się troszeczkę zbiegło w czasie, ale zależy nam na tym, żeby właśnie informować, wyjść tymi kanałami takimi no, bardziej współczesnymi, bardziej dostępnymi dla, dla młodzieży, więc no, liczymy na te, na te social media bardzo. I widzimy bardzo duży ruch. Nie spodziewałem się, że aż, że, że mała katedra w Kalsku na, schowana gdzieś na uboczu po otwarciu social mediów, że będzie miała taki ruch w interesie. Także fajnie.
To co, wszystko wiemy na razie o tej rekrutacji, na pewno będziemy jeszcze wracać i tutaj zapraszać Państwa, żeby śledzić, jak ten kierunek się rozwija. No ale trzeba wykorzystać, że mamy takich specjalistów akurat w studiu. Mamy ten początek roku, styczeń, jak Pan powiedział, zapełnione siłownie, nowe plany, nowe diety. Może jakieś wskazówki dla, nas, dla naszych słuchaczy, co mogą zrobić, żeby ten cel swój osiągnąć noworoczny?
Zaplanować go, to przede wszystkim rozplanować sobie, co ja chcę osiągnąć, ustalić sobie jakiś jeden konkretny cel i dążyć do niego konsekwentnie, krok po kroku. Nie na hura, nie wszystko na raz, bo to właśnie będzie wyglądało tak: nowy rok, nowy ja, siłownia, dieta, ćwiczenia, a potem motywacja jest czymś, co ulega zmianie bardzo szybko, więc jeśli ta motywacja będzie jedynym źródłem tego, że ja coś ze sobą zrobię i jeśli ona spadnie, ja rezygnuję, działam zero-jedynkowo, no to siłą rzeczy nie utrzymamy tego celu, więc konsekwentnie, krok po kroku.
Ale też dobre targetowanie tej mocy, motywacji, bo jeżeli motywacja jest sylwetkowa, to sylwetka zmienia się po czasie i to powinien być efekt uboczny. Motywacja powinna być zawsze zdrowotna, czyli ja to robię dla siebie, to jest mój czas, to jest jakaś przestrzeń, ja chcę zmienić niewiele, mogę, na przykład jeden, jeden czy dwa nawyki żywieniowe, ale robię to dla zdrowia, a nie po to, żeby zmienić sylwetkę, bo na ten efekt sylwetkowy musimy chwilkę zaczekać, a bardzo szybko może nam się obniżyć właśnie ten poziom zadowolenia i możemy wrócić do starych nawyków.
Dokładnie.
Już na koniec krótko, jeszcze przed wejściem na antenę rozmawialiśmy o tym, że właśnie jak no, poddamy się z tą dietą, z tym sportem, jak sobie damy jakieś zabójcze tempo, no to mogą pojawić się później myśli, a jestem beznadziejny, bo mi się nie udało. Z tym da się jakoś walczyć, coś trzeba o czymś pamiętać, żeby jednak trochę ten swój humor mm, utrzymać.
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim pozwolić sobie na to, że mogą być jakieś potknięcia, że nie zawsze właśnie musimy działać zero-jedynkowo, że jeśli ja sobie obiecam, że nie wiem, nie będę jeść słodyczy, no ale pozwolę sobie na coś słodkiego, to niech to będzie coś małego, a nie, że ja zjem od razu cały tort i oczywiście skoro zjadłam ten tort cały, to już jest koniec.
To już koniec.
Ja już więcej nic z tym nie zrobię. Dobra, no dzisiaj trudno, zjadłam ten tort, ale jutro już nie będę go jeść, wracam dalej do, do, do tej diety.
I nie karzemy się, nie karzemy się głodem.
Absolutnie nie karzemy się głodem. To jest najgorsze, co można zrobić.
I dziękuję bardzo. Byli ze mną Natalia Skrzyczewska oraz doktor inżynier Jarosław Kliks. Dowiedzieliśmy się nie tylko o nowym kierunku, ale również o tym, jak nie dać się zwariować z noworocznymi postanowieniami. Ja też Wam bardzo dziękuję. Mirella Grzyb, to był U Z Nawigator.
U Z Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. U Z Nawigator. Jesteś u celu.